Seria A O, w praktyce najpospolitsza hmm, chyba odmiana jednogroszówki, mimo że reprezentacja seryjna nie tak liczna jak w przypadku odmianek z gwiazdką za numeratorem, gdyż tutaj mamy numerator bez gwiazdki. Odmiana A O, do której należy literka A O, charakteryzuje się tym, że numerator jest zauważalnie większy niż literki serii. Banknot w stanie dwa plus, obniżenie stanu zachowania do poziomu dwa plus za to obłamanie prawego górnego rogu. Widzimy tutaj jedno złamanie wchodzące w pole zadrukowane. Tu jeszcze mam takie jak lekkie nadgięcie zanikające nam i też dochodzące do pola zadrukowanego, plus to jeszcze dwa takie trochę wzdłużne złamania przy tym narożniku. Czyli ten narożnik ucierpiał, wystając być może z jakiegoś pliku, klaseru czy coś w tym rodzaju. Pozostałe praktycznie bez uwag, ten dolny na samym koniuszku nadłamany, bez żadnych ugięć, śladów złożeń, czy to wzdłużnych, czy horyzontalnych w obrębie pola zadrukowanego. dwa plus, odmiana w Miłczaku E, seria A O.